Najbliższe pół roku stanie się okresem niewyobrażalnie dynamicznej rozgrywki, w której główne lejce spoczną w rękach Viktora Orbana, a sytuację zdeterminują też konsekwencje wyborów we Francji. Co do pierwszego elementu, mimo rozpaczliwych starań neobolszewików i EPP nie udało się uzyskać zgody na pozbawienie Węgier ich rozpoczynającej się 1 lipca prezydencji. To oznacza, iż właśnie Orban będzie miał najważniejsze karty w ręce, bo mandaty i von der Leyen, i Michela mają już charakter przejściowy, a właśnie Węgrzy przejmą inicjatywę w określaniu agendy zainteresowań Unii w nadchodzącym półroczu. Viktor Orban potrafi zrobić wielki użytek z tego narzędzia. Co więcej, sekretna wizyta Webera w Budapeszcie uświadamia, iż ma on podobną świadomość. Także w tym kontekście odczytywałbym ruchy Webera skierowane na brutalne temperowanie Tuska. Weber ma już po prostu świadomość tego, że bez ECR i Le Pen oraz Orbana niewiele ugra. Wiele też wskazuje na to, iż tym razem wybory we Francji przyniosą naprawdę wstrząsające dla polityki europejskiej wyniki. Zmiażdżenie starych sił politycznych we Francji jest nieuniknione. Nastąpi tam dobicie tradycyjnych partii socjalistów i pseudochadeków, a także dodatkowo liberałów. Naprzeciw siebie staną skrajni rewolucyjni neobolszewicy oraz silnie prawicowi narodowcy. Pośrodku pozostanie osamotniony, osłabiony, skompromitowany i niezdolny do działania Macron. A będzie to tylko i tak przygrywka do decydującej bitwy, bitwy o prezydenturę. Francuski chaos i napięcia mogą zainfekować dużą część Europy. To potwierdza jedynie, jak bardzo ważna będzie w nadchodzących miesiącach rola Viktora Orbana. I jak wielka mogłaby to być szansa dla Polski. Obawiam się jednak, że będzie to kolejna niewykorzystana okazja. Szkoda. Bo polityce ambitnej gry o Wielkopolskę na miarę polskich aspiracji, jak to mówił w Pułtusku prezes PiS Jarosław Kaczyński, w opozycji do tuskowej mikromanii służącej pomniejszaniu i zwijaniu Polski oraz pedagogiki wstydu musi nieodłącznie towarzyszyć ambitna gra o podmiotową i pierwszoplanową rolę Polski w UE. Jest to skrót wywiadu udzielonego przez profesora Górskiego dla portalu tysol.pl.